Cześć wszystkim. Witam was w dziwnym filmie. Pierwszy raz w życiu ocenię kanał jakiejś osoby. Akurat tą osobą dzisiaj jest Moglo. Osoba ta poprosiła mnie, żebym ocenił jej kanał na filmie. No i co no, co poradzić, trzeba zrobić. Tej osoby dzisiaj dokonamy wielkiej oceny kanału. I zaczynamy od baneru może. Baner, gościu, masz ciekawy całkiem. To znaczy i masz swój napis, i masz jakieś dawaj dzwoneczka, to mi się tak średnio podoba, bo to już jakby na starcie pokazuje, że jedyne, na czym ci zależy, to na tym, żeby ludzie ci dzwonek klikali, a w sole może najpierw lepiej by było, żeby się zainteresowali kanałem i dlatego taka wiadomość już na start może być taka mało ciekawa. Tutaj dwa razy użyty ten sam obrazek gamepada, co wygląda trochę dziwnie, ale może tylko ja mam takie zdanie, może wcale nie jest tak źle. Znaczy ogólnie wygląd nie najgorszy. Tak chciałem to zwrócić uwagę na te różne dodatkowe rzeczy, jakie tutaj widzę, bańki są, jakieś te szlaczki. Ten szlaczek trochę wygląda, jakby był w Paincie narysowany, nie wiem, czy nie dałoby się tego też może trochę bardziej poprawić. Troszeczkę może dziwnie wygląda to, że po środku jest takie wyszczeliste słoneczko i promienie, a w całym reszcie baneru już czegoś takiego nie widać, takiego efektu, co takim trochę dziwny robi efekt, może też można by to jakoś poprawić. Awatar widzę po prostu skopiowane to, co jest na banerze, tylko usunięte to nie powinno być, co akurat nie najgorsze, chociaż z daleka może być trochę słabo widoczny napis na awatarze, no i raczej mało kto, tak mi się wydaje, używa swojej nazwy w awku, więc jakbyś miał kiedyś pomysł na coś innego, może to wtedy może warto by zastosować, bo tak wchodząc na ten kanał widzę 3 razy jedno słowo, co już może być, znaczy nie wiem, ale akurat awatar można, mimo że w miarę ciekawy, to myślę, że można by to trochę zmienić. Ale dobra. Tutaj widzę jakieś te przesłane filmy, jakieś shortsy. Okej, od razu na starcie nie wiem, czy umieszczenie shortsów tak wysoko w sekcji tutaj kanału to jest dobry pomysł. Zwłaszcza, że no bądźmy szczerzy, chyba aż tak może nie zachęca ta kononoskopia tutaj przedstawiona. Ale nie wiem, może to tylko ja. 20, 54 wyświetlenia, no nie są to najgorsze wyświetlenia, więc może i nie jest to jakiś zły pomysł, żeby to robić. Tu może w tego vloga nie będę chciał klikać, bo nie chcę dostać czegoś złego na kanale, jakiegoś dziwnego.
Tutaj widzę jakieś shorty, widzę, a to w ogóle wstawię za pozwoleniem, bo wiesz, gościu, akurat w przypadku tej osoby to musisz mieć pozwolenie, żeby shorta zrobić, bo inaczej może ci usunąć cały film, więc tutaj bym radził uważać. Może przejdziemy sobie do playlist, bo playlist to jest dosyć ważna rzecz. Jeżeli ktoś nie potrafi zrobić dokładny playlist, to kanału dobrego nie ma. A patrząc na playlistę, masz trzy playlisty. Budowa mapy Dualek Diamond, ok. Nowa edycja Brodaci, sylwestrowy zapis live, co my to mamy? Budowa mapy. No dobrze, no akurat to w porządku, że zrobiłeś taką jedną playlistę na to wszystko. Tutaj ta playlista nie wiem w sumie po co powstała, skoro masz na niej tylko dwa filmy. Wiesz? Akurat na playlistę mogłoby się trochę więcej filmów przydać. Być może warto by było, gdybyś to z czymś połączył ewentualnie. Sylwestrowy zapis live 4-6 godzin i teraz tutaj ci gościu powiem minus duży, bo używasz w nazwie 4-6 godzin, a z drugiej strony to te filmy mają po 9 minut, po 1,5 godziny maksymalnie, więc tak no nawet gdyby połączyć długość wszystkich ich filmów, to nie wyjdzie nawet te 4. Więc tu polecałbym to zmienić, bo taki clickbait trochę. To tak nie na plus za bardzo, nie na plus. A przejdźmy do społeczności, co ciekawego wrzucasz. Zobaczmy, z jaką częstotliwością wrzucasz posty, bo to jest ważne dosyć. Okej, z częstotliwością, no zobaczę tylko po pierwszych, dzień temu, tydzień temu. No tak raz, dwa razy na tydzień maksymalnie, więc to też całkiem dobrze, bo za dużo postów to nie jest dobra rzecz, a utrzymujesz taki schemat, częstotliwość przyjemną, nie spamującą. No widzę, tam informujesz o live'ach i takich tam, o, kluczyki nawet jakieś rozdajesz. Tutaj bym zaradził z tym uważać, bo często mogą tak trochę szybko kraść te kody. Może nie warto umieszczać ich publicznie w poście, bo nie wiadomo, kto w ogóle je zgarnie i tak dalej, ale spoko, twoja decyzja, wiadomo. Okej, tutaj by mogło się coś przydać innego. Pamiętaj, że tworząc post w społeczności możesz wrzucić po prostu obrazek jakiś i wydaje mi się, że mogłoby to być lepsze niż link jakiś do Discorda. Chociaż czy ja tu widzę, że to jest jakiś event? Nie, dobra. Dobra, nie znam się. No, społeczność społecznością, jak tam sobie jest. Kanały zobaczmy. Okej, tutaj to może być trochę złe, że pokazujesz, jakie osoby subskrybujesz, bo niektórzy lubią na to patrzeć i mogą na przykład stwierdzić, że kanały, które subskrybujesz, nie są zbyt dobre, więc nie warto to ciebie też śledzić, ale to zależy tak naprawdę od osoby. Czy jest tu tak naprawdę jest się czego wstydzić? Nie, no właściwie to w sumie nie. Jakieś normalne kanały w miarę subskrybujesz, ale nie wiem, czy to jest akurat coś, co faktycznie byś chciał pokazywać. A jak to woli. W ogóle śmiesznie, że widzę tutaj subskrybujesz kanał na żywo. Czyli widzisz zawsze, jak ktoś robi live. Kurczę, to ty musi mieć naprawdę mocno zapchaną zakładkę YouTube'a, skoro ci by to wyskakiwało daleko. Dobra, zobaczmy jakieś informacje. Statystyki, data dołączona 1 września 2013. Podobny rok co do tego, kiedy ja zacząłem, znaczy kiedy ja stworzyłem swój kanał. Nie wiem, czy rok później, czy nie wcześniej, ale widać, że kanał masz już długo, co ciekawe. A przeczytajmy sobie opis. Eloszka, z tej strony Moglo, to jest mój kanał YouTube, mam 24 lata, mieszkam na wsi przed Nębrzem, lubię gry komputerowe i słyszę i nie tylko, zostawcie komentarz, łapkę w górę i subika. Dobra, tutaj znowu to samo namawianie co w banerze, więc tu tak krzywym okiem trochę patrzę. Tutaj mógłbyś dać w sumie spację po tym, bo to ta emotka się troszkę zlewa z opisem. I tak przy okazji teraz wszyscy, czy raczej dużo przynajmniej osób ma już nowe systemy, więc możesz zawsze używać emoji normalnych zamiast takich emotek. Ale to taka tylko mała sugestia. Kompa masz trochę słabego, ci powiem. Ale 16 giga RAMu. Ciekawe. Tutaj co do opisu by się nawet tak jeszcze nie przejął tak mocno, ale dlaczego masz tutaj aż tyle enterów w Polsce i jeszcze aż tyle enterów odstępu między tym a tamtym? I tutaj aż 4 w ogóle. Co kolejny ten? Co kolejny akapis to jeszcze więcej enterów. No to możemy trochę może zmniejszyć, może niepotrzebnie tak tu jest tak dużo odstępów. Co nie? Wyświetleń w ogóle masz podobnie co ja ogólnych. Ciekawe. 1000 subskrypcji, no się uzbierało, widzę, przez te wiele lat. Zobaczmy, jakbym chciał... O, wszystkie filmy. Zobaczmy. Okej, myślę, że tutaj warto by popracować trochę nad miniaturkami, albo nawet w ogóle nad tym, że ich tutaj nie ma żadnych. Co jest takie słabe trochę, ponieważ miniaturki to jest ważna rzecz. Bez miniaturek może być ciężko zdobyć subskrypcję, chociaż widzę, że dla ciebie nie było to dużym problemem. Nie wiem, jak ty gościu w sumie wbiłeś 1000 subskrypcji bez miniaturek żadnych, ale spoko, nie? Widocznie content się akurat taki wstrzeliłeś. Nie wiem, czy chcę w ogóle oglądać wszystkie te, czy jakiekolwiek filmy. Zobaczmy sobie liczenie pieniędzy na konsolę na live. Co to jest?
Zrobiłeś live'a z liczenia groszówek. I polubiło to aż 4 osoby i 30 wyświetleń. No cóż, myślę, że warto by się tutaj sugerować trochę wyświetleniami i być może nie robić rzeczy, które mogą się nie spodobać osobom, bo jednak zostawienie na YouTubie takiego kolosa półtora godzinnego, którego raczej mało kto obejrzy, może nie być dobrym pomysłem i może YouTube przychylnie na to patrzeć. O, co to za czat? Dobra, to sobie tam ludzie gadają, niech sobie gadają. No, można by tu poprawić, wiadomo, te miniaturki. O, gameplay z Darkest Dungeon 2. To w sumie mogę sobie zobaczyć z ciekawości.
Eloszka wszystkim, z tej strony Moglo, a to nowy odcinek z Darkest Dungeon 2.
Okej, po pierwszych 6 sekundach powiem ci tak. Jakość mikrofonu zdecydowanie jest do poprawy. Naprawdę nie wiem, jak zdobyłeś 1000 widzów mając taką jakość mikrofonu, ale widocznie może to jest dzięki komentarzowi dobremu. Nie oceniam. Bo bym musiał obejrzeć się na chyba całość. Jakość muzyki w gry też słaba. Nie rozumiem czemu. Gdybyś nagrywał to OBS-em, to powinno być zupełnie bez problemu, żeby jakość dźwięku z gry była w miarę dobra. Być może, nie wiem, nagrywałeś, może przez brak mikrofonu dobrego nagrywasz dźwięki z otoczenia i też wyłapuje ci z laptopa ten dźwięk. Być może to jest ta wina. Też mógłbyś trochę popracować nad tytułami przynajmniej niektórych filmów. No, jak są jakieś takie typowe vlogi, to jeszcze tytuł jest ok, ale jak tutaj masz na przykład ten gameplay z Darkest Dungeon 2, to tutaj nic poza tym nie ma. Jest tytuł z małych liter. Odcinek 0, mimo tego, że normalnie grasz tutaj nie ma jakiegoś prologu czy coś w tym stylu, może nie będę oglądał, bo sam sobie nie chcę spoilerować. <laughs> No i te nawiasy tak dziwnie trochę wyglądają, nie wiem, z tymi tytułami mógłbyś też coś zrobić, bo tak nie aż tak dobrze to wygląda. I czy jeszcze coś cokolwiek oprócz tego, w jakiej jakości w ogóle nagrywasz? Właśnie, co to jest w ogóle? Co to jest za dziwactwo? 720p 48. Powiem ci tak, nie wiem, gdzie ty miałeś tutaj te informacje. Informacje. Intel Core. HQ CPU. Może się nie znam, może to jest słaba grafika, ale bez przesady, czy nie byłbyś w stanie wyrobić tych 60 FPS-ów na Full HD?
Myślę, że mógłbyś przynajmniej spróbować, bo tak niestandardowo 48 FPS-ów niektórzy mogą na to krzywo patrzeć, a i znam też osoby, które twierdzą, że jeżeli nie nagrywasz Full HD, no to w ogóle takiego filmu nie oglądają. Więc jeżeli ci zależy na oglądalności, też myślę, że można by się postarać o jakiś lepszy sprzęt. Masz, gościu, kurczę, 1000 ponad widzów, 23 lata, nie, 2, sorry, 24. Więc myślę, że powinieneś być w stanie uzbierać jakieś fundusze na lepszy sprzęt. No ale dobra, no wiadomo, to jest tam ten Darkest to jeden tylko pojedynczy z tych wszystkich różnych innych filmów, które w większości raczej są vlogowe, czy też jakieś z telefonu i coś takiego. O, ta miniaturka ci wyszła, ile to twoja. <laughs> To jest całkiem zabawna. Czekaj. To chyba nie jest twoja. Dlaczego na tej miniaturce jest gość, który nie jest tobą? Mężczyzno, nie powinieneś kraść miniaturek innych ludzi. Twórz się samemu. Ściągnij sobie Gimpa jakiegoś. Poradnik do Gimpa. Obejrzysz sobie. Podłożysz jakieś. Jeżeli byłeś w stanie zrobić taki banner, to powinieneś być też w stanie zrobić lepsze miniaturki i to też byłoby nie najgorsze. Jeszcze tutaj bym zwrócił uwagę na to, że robisz omegle z jakimiś młodymi osobami, co może być niezbyt też dobrym pomysłem. YouTube średnio raczej patrzy na omegla, więc też może bym nie ryzykował na twoim miejscu. Ale spoko, jeżeli miałeś z tym żadnych problemów do tej pory, to może ja mam jakieś nieświeże informacje, czy coś w ten deseń. Myślę, że zobaczyłem to, co chciałem w związku z tym kanałem. No chyba, że jeszcze może kawałek tego komentarza.
Dwa itemy.
No cóż, na początku może byłeś trochę bardziej śmiały z komentarzem, ale później już tak trochę albo ciężko ci było słychać, albo nic, więc... Ale może we vlogach to inaczej wygląda. Dobra. W tym miejscu skończymy, tak sądzę, ocenę. Myślę, że kanał oceniam na takie 6 na 10 w związku ze wszystkimi minusami, które to się zdarzyły. Plus za subskrypcję, działaj tam sobie. No i co, tak koniec oceny. Mam nadzieję, że jakoś pomogłem z planami, jak można by ten kanał jeszcze ulepszyć. Jeżeli nie, to trudno. To był pierwszy raz, kiedy dokonywałem oceny. Też możesz sam powiedzieć, czy nie pominąłem czegoś w tej ocenie, czy powinienem jeszcze na coś więcej zwracać uwagę. Jak jeszcze z częstotliwością filmów. Okej, dwa razy. No, częstotliwość, tak naprawdę częstotliwość nie jest tak istotna, bardziej ważna jest regularność, więc możesz wstawiać filmy nawet jeden raz na tydzień.
A możesz wstawiać 5 razy na tydzień. Najważniejsze po prostu, żeby w mniej więcej podobnych godzinach, bo w ten sposób przeszukujesz widzów na to, w jakich odstępach czasu i jakich godzinach te filmy udostępniasz. To jest też istotne w miarę. No, to dzięki za kanał do oceny. Zapraszam na kolejne filmy i na razie.